Najważniejsze rozstrzygnięcia sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego w Formule jeden dopiero przed nami. Emocje w walce o tytuł Mistrza Świata rosną z wyścigu na wyścig, ale specyfika królowej motorsportu sprawia, że kibice mogą emocjonować się nie tylko rywalizacją na torze, ale również zakulisowymi negocjacjami i spekulacjami. Tym bardziej, że w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim będzie sporo zmian i przetasowań, a na sześć wyścigów przed zakończeniem sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego wciąż nie znamy wszystkich podstawowych kierowców w stawce. A co to oznacza dla Roberta Kubicy? I czy Polak może jeszcze wrócić do regularnego ścigania się w Formule jeden?
Szansa jest, póki nie zostało ogłoszone oficjalnie, kto, kto zajmie fotel w Alfie Romeo Racing Orlen. Wiemy, że Orlen jest sponsorem tytularnym, więc to jeszcze daje jakąś nadzieję, że coś w tym kierunku może się zmienić, choć mówi się dość głośno, że jest dwóch kierowców, którzy są zdecydowanie przed Kubicą, jeżeli chodzi o to jedno miejsce. Jest to Guanyu Zhou, kierowca startujący aktualnie w Formule dwa, i Oscar Piastri. Oni we dwóch są zdecydowanie wyżej w hierarchii tych kierowców, których Alfa Romeo może zatrudnić w przyszłym sezonie i to oni raczej, między nimi tak naprawdę będzie gdzieś ten wybór, jeżeli chodzi o tego kierowcę, który będzie startował w Formule jeden w przyszłym roku.
A to może oznaczać, że Robert Kubica w nowym sezonie znów będzie musiał zadowolić się rolą kierowcy rezerwowego i testowego. No chyba że zespół Alfa Romeo Racing Orlen zmieni właściciela, bo Amerykanin Michael Andretti jest gotów przejąć osiemdziesiąt procent akcji, za co miałby zapłacić nawet trzysta pięćdziesiąt milionów dolarów. I byłaby to jedna z największych transakcji w świecie F jeden w ostatnich latach.
To mogłoby trochę skomplikować kwestię Roberta Kubicy. Raczej nie wydaje mi się, żeby Andretti przejmował Saubera po to, żeby utrzymywać aktualnych sponsorów, raczej żeby ściągnąć tych sponsorów z rynku amerykańskiego do Formuły jeden, co też działałoby na korzyść Liberty Media, aktualnego właściciela praw do Formuły jeden. Wtedy pozycja Orlenu mogłaby być znacznie słabsza, jeżeli chodzi o pozostanie przynajmniej w tej ekipie, w której znajdują się obecnie.
I tu pojawia się pytanie, co dalej z Orlenem, który nie tylko wspiera Roberta Kubicę, ale jest też tytularnym sponsorem zespołu Alfa Romeo.
Daniel Obajtek zarzeka się, że po to wchodzili do Formuły jeden, żeby być w niej przez co najmniej kilkanaście lat. To nie jest proces dwu-, trzyletni, to wejście do Formuły jeden, pojawienie się w niej i odejście. To jest długofalowe działanie, które ma trwać, ten Orlen ma się cały czas pojawiać w kontekście Formuły jeden. Jeżeli nie w Alfie Romeo, to w tym momencie mam takie wrażenie, że trudno byłoby znaleźć inny zespół, który miałby taką pozycję jak aktualnie w Alfie Romeo, jako sponsor tytularny, sponsor, który pojawia się w wielu różnych miejscach na bolidzie. Tak naprawdę w każdym ujęciu, jeżeli chodzi o bolid Alfy Romeo, pojawia się gdzieś ta nazwa Orlen, to logo Orlenu na bolidzie. I mam wrażenie, że takiej pozycji aktualnie nie będą mieć już w żadnym innym zespole, gdyby stracili właśnie chociażby poprzez sprzedaż Alfy Romeo.
Bo choć teraz wydaje się, że Orlen i Robert Kubica mogą funkcjonować w Formule jeden tylko razem, to biorąc pod uwagę wiek polskiego kierowcy oraz zapowiedzi Daniela Obajtka, że polski koncern chce wciąż inwestować w królową motorsportu, to może się okazać, że za kilka sezonów jedynym polskim akcentem w świecie F jeden będzie nie Robert Kubica, a właśnie Orlen.